Krzysztof Bosak, wyborcy Konfederacji, wyborcy Sławomira Mentzena wydawali się być absolutnie kluczową grupą, która może przesądzić o wyniku drugiej tury wyborów. I oni wsparli w osiemdziesięciu ośmiu procentach, tak pokazują wyniki exit poli, Karola Nawrockiego, Rafała Trzaskowskiego poparło dwanaście procent, a mimo wszystko exit pole Karolowi Nawrockiemu nie dają zwycięstwa, co rozumiem, rodzi pańskie rozczarowanie.
Nie wiemy jeszcze, czy to jest ostateczny wynik. Jeżeli się okaże, że wygrał Trzaskowski, to nie ukrywam, że nie będę bardzo zadowolony.
Tak, tak, mówię o tym, co widzimy w exit polach.
Wolałem, żeby przegrał. Uważam, że jego program i jego dążenia nie są korzystne dla Polski, mówiąc najdelikatniej. Natomiast ja uważam i mówię to otwarcie, że kluczowa przy wyrównanych sondażach obu kandydatów kluczowa była każda grupa wyborców. Cedowanie odpowiedzialności na jakąś jedną grupę, że to ona bardziej może przeważyć niż inna, było o tyle nieadekwatne, że to wynikało z prostego rachunku arytmetycznego, gdzie niektórzy nie wiedzieli, gdzie dodać Konfederację, bo wszyscy inni byli pookreślani od samego początku. Natomiast ci wszyscy, którzy mają lepsze rozeznanie socjologiczne i sondażowe, wskazywali, że nie tylko to, jak się podzielą wyborcy tych sił, które nie mają kandydatów w drugiej turze wyborów prezydenckich, jest kluczowe, ale także jak będą mobilizować się rezerwy poparcia dla konkretnych partii i kandydatów. I od samego początku chyba wszyscy mieliśmy świadomość, że mimo że frekwencja w pierwszej turze wyborów prezydenckich nie była niska, to po obu stronach były jakieś jeszcze niezmobilizowane rezerwy. Więc moim zdaniem nie, nie musi być tutaj żadnego zaskoczenia, jeżeli się okaże, że wygrał Trzaskowski, pomimo tego, że większość wyborców Sławomira Mentzena poparło Nawrockiego. Pytanie też, ilu zostało w domach, dlatego że zwracam uwagę, że pięć lat temu było takie mówienie, że moi wyborcy sprzed pięciu lat podzielili się pomiędzy prezydenta Dudę i Trzaskowskiego, co było tylko częścią prawdy. Część zniechęcona została w domach.
No pytanie i, i, i tego na razie nie wiemy, jak wielu wyborców Sławomira Mentzena z pierwszej tury e, zdemobilizowała stawka drugiej tury albo e, liczba czy, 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 czy nazwiska kandydatów w drugiej turze. To być może jest kluczowe dla odpowiedzi na pytanie, dlaczego losy tych wyborów potoczyły się, jak się potoczyły. Katarzyna Kotula.
Ja myślę, że przede wszystkim towarzyszy nam dzisiaj ostrożny optymizm, ale jednak optymizm. Ja wierzę, że ten trend się utrzyma i że jutro rano obudzimy się w Polsce, w której będziemy mogli powiedzieć z całą pewnością, że to Rafał Trzaskowski wygrał te wybory. Dlaczego to ważne dla nas, dla mnie, dla Lewicy? No, dlatego, że po pierwsze po spotkaniu, bardzo dobrym, merytorycznym spotkaniu z Rafałem Trzaskowskim, Magdalena Biejat, która zrobiła świetny wynik jako e, kandydatka Lewicy, e, tak naprawdę udzieliliśmy wsparcia Rafałowi Trzaskowskiemu. To było też dla nas oczywiste, że w drugiej turze postawimy na tego, który będzie reprezentował koalicję rządową i koalicję rządzącą i tego oczywiście nie żałujemy, bo Rafał Trzaskowski był i jest szansą na realizację lewicowych postulatów i myślę, że jak patrzymy dzisiaj na to, kto pomógł Rafałowi Trzaskowskiemu wygrać te wybory i komu dzisiaj Rafał Trzaskowski musi kupić bukiet kwiatów, to są to wszystkie kobiety w Polsce, które masowo poszły do tych wyborów, zagłosowały i to one prawdopodobnie E, wygrają Rafałowi Trzaskowskiemu tą prezydenturę, a ta prezydentura otwiera okno i dodaje wiatru w żagle rządowi koalicji piętnastego października i my tego wiatru w żagle bardzo potrzebujemy.
Rzeczywiście ym, wyniki exit poli pokazują, że to kobiety w znacznie większej grupie wsparły Karola, e, wsparły Rafała Trzaskowskiego e, niż Karola Nawrockiego, w odróżnieniu od mężczyzn, którzy wspierali raczej Karola Nawrockiego. Chociaż, a też trzeba powiedzieć, że wyborcy Magdaleny Biejat byli jedną z najbardziej lojalnych wobec Rafała Trzaskowskiego grup wyborców, bo tam mniej niż dziesięć procent tych wyborców zagłosowało na Karola Nawrockiego.
Tak. dziewięćdziesiąt.
Mamy już wyniki late poli, czyli to są wyniki nie tylko sondażowe, ale też wyniki z, ze, ze zliczonych już głosów wyborców. Zobaczmy, jak one wyglądają.
I te wyniki różnią się od exit poli, dlatego że zgodnie z badaniem late poll, które właśnie otrzymaliśmy, największe poparcie w wyborach prezydenckich w drugiej turze w naszym kraju zdobył Karol Nawrocki z wynikiem pięćdziesiąt i siedem dziesiątych procent. Rafał Trzaskowski z poparciem czterdzieści dziewięć i trzy dziesiąte. To są najbardziej aktualne dane. To są wyniki badania late poll.
Prawica próbowała dzisiaj ukraść wybory. Ja myślę, że wszyscy śledzimy media społecznościowe i widzieliśmy, co tam się dzisiaj działo. Ten zalew dezinformacji, jakaś aplikacja. Myślę sobie, że gdyby jakiś reżyser chciał nakręcić film o dniu dzisiejszym, to tak jak był tytuł takiego słynnego filmu o dwóch takich, co ukradli księżyc, to dzisiejszy tytuł brzmiałby o dwóch takich, co próbowali ukraść wybory. I to był minister Ziobro i poseł Matecki. Ja, ja nie wiem, czy pan profesor...
No to, że sprawdzano numery zagłos- zaświadczeń do głosowania poza miejscem zamieszkania.
Naprawdę. To znaczy próba e, ukradzenia wyborów, zepsucia tego, tego święta demokracji dzisiaj wszystkim wyborcom, e, no, no była absolutnie obrzydliwa. To wy w ostatni dzień kampanii zaangażowaliście wszystkie siły do tego, żeby próbować zablokować możliwość oddania głosu wielu osobom. Ja by, wiem, panie redaktorze, pan redaktor na pewno też wie, bo państwo pokazywali w stacji, ale też w mediach społecznościowych były przypadki osób, którym próbowano odmówić prawa do oddania głosu na podstawie aplikacji, która nie ma żadnych uprawnień, e, która łamie przepisy RODO, którą reklamował minister Ziobro i poseł Matecki. To była próba ukradzenia wyborów, bo wiedzieliście, że macie tak słabego, tak złego kandydata z tyloma trupami w szafie, że on tych wyborów po prostu nie wygra.
Krzysztof Bosak.
Czy ja przede wszystkim uważam, że ja, ja mam zupełnie inną perspektywę. Ja dzisiaj byłem, głosowałem, w komisji panował spokój, porządek, harmonijna atmosfera. Zaglądałem do internetu, nie widziałem próby ukradzenia wyborów. Uważam się za prawicowca. Uważam, że te posądzenia są...
Nie widział pan marszałek aplikacji, którą reklamował poseł Matecki?
Ominęło mnie to. Nie wiem, czy to było najważniejsze wydarzenia dnia. Niewykluczone, że może się pani pospierać z posłem Mateckim albo z posłem Ziobro. Natomiast yy, wstrzymałbym się od rzucania oskarżeń wobec całej prawicy, całej lewicy, kradzenie wyborów. To jest histeryczna retoryka, która moim zdaniem jest nieadekwatna do sytuacji, jaką mamy dzisiaj.
E, Uważam też, że nie jest do końca sprawiedliwe mówienie o tym, że kandydaci w drugiej turze zgromadzili czy mają w sensie własnościowym jakichś wyborców. Moim zdaniem takiego poziomu delegitymizacji tych partii najbardziej promowanych przez media jak PiS i Platforma, jak w tych wyborach, to my jeszcze nie mieliśmy. To, że ludzie w drugiej turze wyborów prezydenckich zagłosowali na tych dwóch kandydatów, to wcale nie znaczy, że to są wyborcy kojarzeni z tymi partiami, z tymi kandydatami. Gdyby nie ta sytuacja przymusowa ograniczonego wyboru przez drugą turę, to widzieliśmy, co się działo w pierwszej turze. Najniższy od dekad sumaryczny wynik PiSu i Platformy. Moim zdaniem to pokazuje, że dużo ludzi szuka alternatywy politycznej i z tej oferty zadowolona nie jest, którą dostaje. I myślę, że to między innymi przez taką histeryczną retorykę. Jedni twierdzą, że ktoś chce ukraść wybory, drudzy, że już ukradziono. Spekulacje o tym, że może nie zostaną zatwierdzone, że może będziemy mieli bajzel ustrojowy w państwie. Tak jak jako Polacy nie bylibyśmy w stanie poradzić sobie z procedurami. Jeżeli chodzi o te aplikacje, to tam jest wyraźnie problem. Mam na myśli w tej chwili odczytywanie kodów Q R i głosowanie na podstawie aplikacji w telefonach. Tam jest wyraźnie problem i to po prostu wyciągnijmy z tego wnioski, poprawmy te procedury. Tak samo jak z NASK-iem, który niestety, tutaj kamyczek do lewicowego ogródka, skompromitował się e, całą tą operacją rzekomego pilnowania wyborów, gdzie internet huczał od tego, że mamy już te spoty wyborcze finansowane nie wiadomo przez kogo, a NASK uparcie nic nie widział i dopiero się dopatrzył wtedy, kiedy media zaczęły o tym mówić. No to jest niepoważne. Wyciągnijmy z tego wniosku wnioski, nie niszczmy autorytetu instytucji państwowych, niezależnie czy to jest NASK, czy to jest A B W. Poprawmy po tej kampanii wspólnie prawo wyborcze, żeby nie było możliwe finansowanie kampanii wyborczych rzekomo profrekwencyjnych, faktycznie negatywnych z zagranicy, prowadzenia ich przez bliżej nieznane fundacje. Ograniczmy finansowanie kampanii wyborczych do komitetów wyborczych, zróbmy większą transparentność i ostatni mój postulat, panie, panie redaktorze. Wskażmy instytucję państwową, która odpowiada za sprawdzenie faktycznych wydatków na kampanię, bo w tej chwili nikt za to nie odpowiada.
No problem jest też taki, że w cyfrowym świecie coraz trudniej
Coraz łatwiej, przeciwnie, coraz łatwiej.
znaleźć, zna, znaleźć drogi przepływu i trudno przecinać te, te drogi przepływu.
Ale w te wybory bardzo łatwiej. Facebook to wprost pokazuje.
No tak, ale, ale nie tylko,
Dwie największe kampanie w internecie w Polsce to nie były kampanie sztabów, tylko szemranych fundacji, w tym jednej finansowanej z zagranicy.
ale nie tylko, ale nie tylko Facebook i nie tylko in, mamy mnóstwo, mnóstwo aplikacji, które dzisiaj w internecie są aktywne i przez które można finansować negatywne i pozytywne kampanie wyborcze.
No zacznijmy od Facebooka. No.
Drodzy Państwo, to pewnie będzie długa i ciężka noc dla y, Państwa, którzy jesteście emocjonalnie w to zaangażowani absolutnie, dla mnie, który jako dziennikarz obserwuje te wybory, no ale, ale przyjdzie ten moment, kiedy Państwowa Komisja Wyborcza ogłosi oficjalne wyniki wyborów.
Ja w tej chwili nie widzę podstaw do tego, żeby kwestionować wyniki wyborów, choć oczywiście nie chcę przesądzać, bo zawsze mogą być rzeczy, o których obecnie nie wiem, a o których dowiemy się na przykład jutro. To jest możliwe. Jesteśmy w zasadzie w trakcie procesu wyborczego, a nie po nim. Natomiast w tej chwili nie znam żadnych powodów, poza jednym, który tu w studiu nie padł i jest to dla mnie Szczerze powiedziawszy zastanawiające, bo moim zdaniem najpoważniejszym naruszeniem w tej kampanii wyborczej było bezprawne odmawianie wypłaty subwencji dla PiSu przez ministra finansów. Uważam, że było, uważam, że było to złamaniem prawa obowiązującego w Polsce na podstawie widzimisię rządzących.
Pan profesor. Ja mówiłem.
I nie znam stanu kont moich konkurentów politycznych z PiSu, którzy uważam, że źle rządzili i nie zasługują na tak wysokie poparcie, jakie mają. Natomiast uważam, że jest to rzecz, która mogła wpływać na kampanię.
Drodzy Państwo, to była wieczorna, właściwie już nocna kawa na ławę w wieczór wyborczy, czy noc wyborczą drugiej tury wyborów prezydenckich roku dwa tysiące dwudziestego piątego.